Dobra, Edek, ty się już nie wygłupiaj, oddaj mi ten wykrywacz. No i takie nominały mi się o wiele bardziej podobają. Takie atrakcje, że policja podjeżdża. Ciekawe, czy to do mnie. No ale patrzcie na to. I co? Idzie znaleźć złoto na placu zabaw. No ja się tutaj naprawdę czuję bezpiecznie, powiem wam. Co chwila patrol policji. Witam wszystkich na kanale z wykrywaczem przez P L. Kiedy? Po długim kwietniowym, świątecznym weekendzie, który de facto był bardzo ciepłym weekendem. Więc o czym będzie dzisiaj w odcinku? To zaraz. Najpierw o czym nie będzie dzisiaj w odcinku. Dzisiaj w odcinku nie będzie o panu Edku, który mógłby sobie pochodzić z wykrywaczem, detektorem metali. Nie pochodzi sobie. Dlaczego? Chociaż chciałoby się być miłym, no musimy przyznać, że jest z niego trochę taki drewniak. O czym też nie będzie. Nie będzie też o tym, że już nam wszystko ładnie, pięknie kwitnie dookoła. Nie będzie też o tym, gdzie można sobie szybko naprawić rowery. A o czym będzie? Będzie o tym, że w sumie minął nam ten długi, ciepły weekend, więc teoretycznie ludzie mieli okazję nie tylko posiedzieć przy stole, poobiadać się trochę, co mam nadzieję każdy zrobił, ale też wyruszyć trochę w teren, sprawdzić, czy coś się pogubiło w terenie. A dzisiaj będzie sprawdzane na jakich miejscach. Będzie sprawdzane na miejscach, gdzie ludzie mogli spędzać czas. Będzie na placykach zabaw. Będzie na placykach zabaw przy obiekcie sportowym. Będzie na placyku zabaw w parku miejskim. Będzie na placyku między kamienicami. Będzie też na placyku zabaw podmiejskim. Ale będzie również o tym, co wielu często interesuje, czyli jak na takie poszukiwania na placykach zabaw potrafi zareagować policja. Tak zjawili się dzisiaj. Ale oczywiście będzie też sprawdzenie, czy jest już coś więcej na placach zabaw, bo wiadomo, idzie coś na nich znaleźć przez cały rok. A my sprawdzimy sobie, czy jest już większy tego wysyp, czy jest więcej monet, czy są ciekawsze rzeczy i jakie to są rzeczy, a ja już wiem, że są. To sobie zobaczymy w trakcie, no i oczywiście na ogólnym podsumowaniu na końcu. Ale sprawdzimy sobie też coś jeszcze przy okazji chodzenia z wykrywaczem, bo będzie same chodzenie. Ile faktycznie pochodzimy sobie po tych placykach z tym wykrywaczem, bo zawsze jest to pewnego rodzaju relaksacyjny trening, do tego dochodzi schylanie, jak też i tak, bo nie tylko chodzenie, wpływa pozytywnie, same trzepanie takich sit, to też w sumie trening.
Tak, to też sobie sprawdzimy na podsumowaniu, ile kroków i ile się przejdzie, chodząc po takich kilku placykach zabaw. Dobra, Edek, ty się już nie wygłupiaj. Oddaj mi ten wykrywacz. Oddaj mi słuchawki. Oddaj mi sito. Kończymy gadanie, idziemy sprawdzać te placyki. Tak, na początek warto sprawdzić przy obiektach sportowych. Tu już na przykład przy samych ławeczkach przy boiskach. Na start dwa dwadzieścia. A jak obiekt sportowy, to co trzeba sprawdzić obowiązkowo? To tak, jak było przy trybunach na obiekcie sportowym, to są boiska do siatki i trzeba byłoby sprawdzić, czy coś na nich zaczęło się już w tym sezonie dziać. Coś się tam dzieje już na tych boiskach, a jak dokładnie, to sobie zaraz zobaczymy. I tak to się dzieje na boisku do siatki, że kilka drobnych monetek jak na razie. Są oczywiście kapsle i piękne sygnały na biżuterię. Czyli co? Czyli pozwijane foliki aluminiowe. No i tak, kończąc, boiska do siatkówki na skraju przy trawie. Piątaczek, ale raczej nie świeżynka. Pewnie przeleżał sezon albo dwa. Na skraju, dlaczego? Pewnie ktoś sobie odkładał ciuchy i rzeczy. A jak wyszło sprawdzenie boiska do siatki, a w sumie trzech? No na razie marnie, bo na stare monety mi to wygląda tak, na nowe tak, czyli trzy boiska do siatkówki, pięć, pięćdziesiąt sześć. No to co? Przy małych trybunach sprawdzone, boiska do siatki sprawdzone. To czas na pierwszy dzisiaj placyk zabaw właśnie przy obiekcie sportowym. O, i mam pierwszą rzecz na placyku. Nie jest to monetka, jest to zawieszka, serduszko biżuteryjne. Także nie tylko monety cieszą. Kółeczko metalowe, tu też na pewno nie będzie sreberko, ale spójrzcie, jaki piękny, świecący róż. A moneta pierwsza z placyku, bardzo zacna, cały jeden grosz. I tak się na jabłkowy smak ponoć właśnie dzieci bawią na placykach zabaw. I kolejna prawie biżuteria, też raczej nie srebro, ale nawet taki łańcuszek, który nie jest stalowy, bije właśnie jak typowa folijka. No to czy placyk przy obiekcie sportowym okazał się łaskawy? Całe dwadzieścia jeden groszy. Zawieszka z różowym serduszkiem, kawałek jakiegoś łańcuszka pewnie od bryloczka, trochę drobnych śmieci. Także czy okazał się łaskawy? No monetkowo może gorzej niż obiekty okołosportowe, ale co to znaczy? Że trzeba sprawdzić teraz nie obiekty koło obiektu sportowego, tylko obiekty bardziej w mieście.
No to właśnie jak było na obiektach sportowych na uboczu miasta, to może coś bardziej w centrum miasta, czyli mały park miejski, gdzie jest nie tylko fontanna, są placyki zabaw, są ławeczki, a kto przesiaduje w takich parkach w długi weekend? No na pewno wiele osób, nie tylko dzieci. Także co, zaczynamy sprawdzanie. A tu taki fajny kapsel z tekstem motywacyjnym, takiego jeszcze nie miałem. Jakby ktoś potrzebował podnieść się po upadku, czyli nie ma co się poddawać. Takie atrakcje, że policja podjeżdża. Ciekawe, czy to do mnie. Zaraz się przekonamy, ale raczej podejrzewam, że to do osób siedzących na ławeczkach. Tak jak myślałem, nie ma co straszyć, policja podjechała do wiadomo jakiej ekipy przesiadującej w parku. Także nie ma co straszyć. Już chyba w okolicy są trochę doświadczeni, <laughs> wiedzą co się zbiera, że się sprząta. Także nie ma co wymyślać, że każdy policjant jest problematyczną osobą. Absolutnie tak nie jest. Z monetek w asyście policji wyskakuje pierwszy grosik, także jak dużo nazbieram, to może i obstawę ich poproszę. I jest szczęście. Człowiek chroniony czuje się bezpiecznie, to i pierwszą złotóweczkę dzisiaj wyciągnie. I w takie miejsce też warto zajrzeć. Jest dwójeczka, także nominały rosną. Panowie policjanci sobie pojechali. Nie byli mną zainteresowani, jak widzicie. A dlaczego nie byli zainteresowani? Bo już dobrze wiedzą, do czego trzeba zezwoleń, gdzie nie trzeba i co kto robi także. No ja się tutaj naprawdę czuję bezpiecznie, powiem wam. Co chwila patrol policji. I pierwszy z dwóch placyków w parku miejskim w asyście policji. trzy złote pięćdziesiąt cztery grosze. Został mi jeszcze jeden placyk obok, ale jak widać, pożartować sobie można. Policji nie ma co się bać, pod warunkiem, że zna się przepisy, wie się, gdzie można szukać, czego się szuka, na co trzeba mieć zgodę przede wszystkim na szukanie zabytków. A jeżeli jest się pewnym, że się nie szuka zabytków i że można gdzieś poszukać w miejscu publicznym, no to decyzję zostawiam wam. Ale jedno, co w poszukiwaniach jest naprawdę ważne, to znać przepisy, wiedzieć, co się robi i wtedy można chodzić ze spokojną głową. Drugi, trochę starszy placyk wygląda tak, na nim już kiedyś szukałem i potrafi tutaj coś wyskoczyć, także biorę się do sprawdzania kolejnej miejscóweczki. I tutaj pusto też na pewno nie będzie, bo na początek wyskakuje nam już całe dziesięć groszy. No i są dwa fakty. Faktem jest to, że z drugiego placyku w parku miejskim nie wyszedłem z pustymi rękoma, to jest fakt. Ale faktem jest też to, że było to całe dwadzieścia groszy.
No dobrze, były tereny przy obiektach sportowych, były tereny w parku miejskim. No to teraz dla różnorodności mały placyk przy małych kamieniczkach. No i takie nominały mi się o wiele bardziej podobają. Jak wyszło sprawdzenie tej małej miejscóweczki? No nie wyszło tak tragicznie. Wyszło trzy złote, jeden grosik, szaleństwa nie ma, ale nie ma też co płakać, bo to nie koniec. A więc tak, było przy terenie sportowym, było w parku miejskim, było przy kamienicy. No to teraz czas na jaki? Czas na taki też nie za duży, nie za mały, podmiejski. I tu taki strzał na początek. Rurka. Bo czemu by nie na placu zabaw? No i takie skarby na placach zabaw też się czasem trafią. Były wcześniej jakieś elektroniczne cuda do palenia, to i takie cuda się wykopią. Ale chyba już niesprawne. No ale patrzcie na to. I co? Idzie znaleźć złoto na placu zabaw? Idzie. Może czasem i idzie, ale to niestety złotko nie będzie. Jest już w kolorze złotka. To jest chyba zerwana jakaś bransoletka ze stópki, tak mi się wydaje. Hm. Ale jest w kolorze złota. No dobrze, pochodzone i zanim przejrzymy sobie stertę skarbów, a jest tego trochę, zobaczmy sobie, ile wyszło nam tego chodzenia. Cztery placyki i mam jak na razie cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć kroków, czyli trzy kilometry osiemdziesiąt metrów. Także do dziesięciu tysięcy dziennego minimum jeszcze trochę brakuje, ale tak, takie chodzenie z wykrywaczem, schylanie się, trzepanie sitkiem też pewnego rodzaju forma nie tylko rekreacji, ale i takiej zdrowej rekreacji. No to pojedźmy sobie z tymi skarbami znalezionymi. Są oczywiście nie tylko skarby, bo jest kącik takich znalezisk jak jedna puszka wykopana, jest kącik domowo-warsztatowy, jest rurka, jest denko od słoika, jest jakiś wieszaczek, są dwie podkładki, jedna całkiem zgrabna funkielnówka, jest ta krętka, jest i kawałek miedziuchy. Z rzeczy, które występują częściej na placach, czyli takie niechciane znaleziska, ale przy okazji się sprząta, robi się coś pozytywnego. Kapsli, jak dobrze policzyłem, ułożyłem czterdzieści sześć sztuk. Do tego w gratisie amuliniowy otwieracz, którego już się nie pomaluje, nie odmaluje, ale jest.
Kilka zrywek jest niedużo. Siedem polmosów, czy to szczęśliwa liczba w tym przypadku? No chyba tylko dlatego, że posprzątane. Jest też już taki całkiem znaczny kącik foliarza, ale żeby kopać ładniejsze rzeczy, trzeba kopać też i takie rzeczy. Jest też całkiem pokaźny kącik palacza. Są jakieś dwie elektroniczne fajki, do tego zużyta już niesprawna zapalniczka. Samej kasiury. Jest każdy obecny nominał od pięciu złotych do jednego grosza i łącznie to wyszło na i łącznie to wyszło na szesnaście złotych osiemdziesiąt pięć groszy, czyli powyżej czterech złotych z każdego placyka. Ale jakby piąteczek było już więcej, to byłoby to całkiem inaczej. I z rzeczy ładniejszych kawałek jakiegoś łańcuszka, ale to chyba od jakiegoś bryloczka, czegoś takiego. No jest piękne, różowe serducho świecące. Jest też łańcuszek złoty, dobra, w kolorze złota, chyba ze stópki zerwany, ale jest już. Co byłoby w zimę? W zimę byłyby jeszcze kapsle, by wychodziły, wychodziłyby na pewno jakieś drobne nominały, ale tu już jest coraz więcej świeżynek takich. Także tak, na placach zabaw wychodzi coraz więcej świeży-, świeżynek, ale też się dużo sprząta. Co do tej policji, co podjeżdżała? Czemu nie reagowała? Z bardzo prostej przyczyny. Oni też już wiedzą, że ktoś chodzi, też znają przepisy. Policja tak, zna przepisy, zawsze się ktoś trafi w każdej formacji, ale znakomita większość dobrze już wie, że na placach zabaw raczej się nie szuka zabytków. A jeszcze jak przy okazji czasem zobaczą, czy policja, czy straż miejska, że ktoś sprząta, robi przy okazji coś pozytywnego, to żaden normalny człowiek się do was nie przyczepi, jeszcze życzy miłego dnia i powie, że fajnie, że śmieci sprzątnięte, że jakieś szkło sprzątnięte. Im też zależy na porządku. Jak widzieliście, chcieli pogonić z parku inne osoby. Czy pogonili? No powiem wam, że tak słabo, bo te osoby mają już po prostu wszystko gdzieś. Jak policja sobie pojechała, to co? Oni dalej swoje. I to takie osoby powinno się gonić z placów zabaw i z ich okolic, bo lepiej posprzątać na placu zabaw, jeżeli nikogo nie ma, nie przeszkadza się nikomu, jak najbardziej tak. Gonić osoby, które właśnie śmiecą na tych placach albo siedzą koło nich i odstraszają te biedne dzieci, które nie mają jak się pobawić. Także ja dziękuję za oglądanie, takie dzisiaj sprawdzenie, a za kilka dni widzimy się z całkiem innym materiałem, bo z mojej pierwszej próby z targowiska na Pchlim Targu. Także ja zapraszam do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Miłego, bawmy się, sprzątajmy Oby tylko po sobie, a jak trzeba, to i po innych. I gońmy te inne osoby, które śmiecą i robią po prostu ten bałagan. Miłego!